Bezpieczne zakupy w sieci. Bezpieczny komputer. Żyjemy w czasach rewolucji mobilnej. Komunikacja, edukacja, rozrywka i wymiana usług. Wszystko to przeniosło się do sieci. Cyberprzestrzeń stwarza wiele możliwości, ale i zagrożeń.
W internecie korzystamy z konta bankowego, robimy przelewy, opłacamy rachunki, przeglądamy oferty, kupujemy, sprzedajemy, a wszystko to możemy zrobić w, w komputerze, w laptopie, w, w tablecie czy w smartfonie. W związku z tym niezwykle ważne jest to, żeby te urządzenia były odpowiednio zabezpieczone.
Najczęstszymi źródłami infekcji są podłączane zainfekowane urządzenia, pendrive, dysk przenośny, smartfon, poczta e-mail, załączniki i linki w załącznikach i treści wiadomości, strony internetowe, najczęściej takie, z których pobierasz różnego typu pliki.
Złośliwe oprogramowanie jest narzędziem, które umożliwia cyberprzestępcom przejęcie kontroli nad naszym urządzeniem, czyli komputerem bądź smartfonem, no i umożliwia im dostęp do naszych informacji, które tam są zgromadzone.
Jak wynika z raportu Cyberbezpieczny Portfel przygotowanego przez Związek Banków Polskich, aż dwadzieścia jeden procent posiadaczy komputerów korzystających z internetu nie ma zainstalowanego programu antywirusowego, a spośród osób, które go mają, zaledwie połowa go aktualizuje.
Nie wystarczy oprogramowanie zabezpieczające przed wirusami, trzeba je jeszcze aktualizować. No a przede wszystkim, wiem, że to banał, ale warto przypomnieć, yy, takie programy muszą być włączone i używane. Tymczasem wielu użytkowników wyłącza zabezpieczenia, bo uważa, że przeszkadzałyby im w korzystaniu ze sprzętu.
Czasami niektóre aplikacje, które instalujemy albo uruchamiamy, wymagają, żeby zablokować antywirusa. W żadnym wypadku nie powinno się tego robić.
Żeby wykorzystać program antywirusowy, regularnie skanuj swój komputer. Nie musi to przeszkadzać Ci w pracy.
Programy antywirusowe mają zwykle funkcję ustawiania harmonogramu działań, dzięki któremu można zaprogramować, kiedy takie skanowanie ma się odbyć. Możemy na przykład ustawić, aby takie skanowanie odbywało się, kiedy wyjdziemy na lunch, albo kiedy skończymy pracę i zostawimy kom- włączony komputer.
Program antywirusowy wykrywa złośliwe oprogramowanie, zapobiega utracie danych i kradzieży tożsamości, zapobiega uszkodzeniu funkcji komputera, pozwala bezpiecznie korzystać z bankowości, poczty elektronicznej, mediów społecznościowych, daje możliwość bezpieczniejszego przeglądania witryn internetowych.
Gdy wyruszasz w góry, zabierasz ze sobą wszystko, co w górach potrzebne i co da ci bezpieczeństwo, czyli na przykład namiot, śpiwór, ciepłe ubranie, woda czy jedzenie. Podobnie jest z komputerami czy smartfonami. Daj im i sobie bezpieczeństwo, czyli zabezpiecz je licencjonowanymi programami antywirusowymi i je aktualizuj. Czytaj uważnie komunikaty i adresy stron, na które wchodzisz. Bądź świadomym użytkownikiem internetu.